Dzisiaj postarałem się zdominować największy box P P w Polsce na rapy kropka p l. Sporo klepy było w dzisiejszym odcinku, wygrany miliona z poprzedniego odcinka, a dzisiaj losujemy osiemset tysięcy. Więc jeżeli chcesz wygrać, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale i komentarz ze swoim nickiem. Powodzenia i miłego oglądania. Dobra, więc dzisiaj postaramy się zdominować box P P. Spróbujemy zrobić masę killi w dzisiejszym odcinku. Dawno odcinka takiego totalnie zbitki całego nie było właśnie na kanale, więc no dzisiaj po prostu przyszedł czas na taki odcinek i dzisiaj postaramy się właśnie <laughs> zdominować po prostu cały box P P. Powiem tak, szczerze mówiąc, naprawdę czuję, że będzie dzisiaj grubo. Czuję, że dzisiaj będzie po prostu grubo na serwerze i że uda mi się właśnie sporo właśnie tutaj killi zrobić, bo mamy naprawdę masę dobrych itemów. Widzicie, też mam budżet właśnie pięćset tysięcy, a to dlatego, że właśnie kopałem też nockę. Też w ogóle mam dziewięćset tysięcy, a to z tego powodu, no kopałem nockę i też inne sposoby są po prostu na zarobek właśnie tutaj na box P P. No i naprawdę czuję, że dzisiaj będzie dobra klepa na serwerze, naprawdę czuję, że dzisiaj będzie potężna klepa na serwerze. Nie, ale no dobra, wydaje mi się, że zaczynam po prostu się szczerze bić, tylko odłożyłem oczywiście nożyczki, bo w razie gdybyśmy po prostu zginęli, w razie gdybyśmy jeszcze seta muszę po prostu repnąć, repniemy szybko seta i no jak repniemy tego seta, naprawdę będzie totalnie właśnie tutaj łatwo, bo z, no, z nierepniętym setem no jest trochę ciężko. Zmienimy też może H na H osiem, wydaje mi się, że jak zmienimy H na H osiem, będzie naprawdę spoko, ale poczekajcie, bo jeszcze kurczę, muszę tutaj właśnie chyba potki wziąć. Potki też to jest właśnie dobra rzecz, żeby tutaj właśnie wziąć na serwerze. E, dajcie też znać takie odcinki właśnie z dominacji, w ogóle ta dominacja, to nie wiem, czy ona wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak. E, czy wam się po prostu podobają, bo no mi wydaje się, że mi się po prostu spoko nagrywa, także spoko mi się to nagrywa, naprawdę przyjemnie, przyjemnie. Tylko muszę szybko kupić tutaj właśnie siłkę, bo jak nie kupię siłki, no to będzie totalna lipa właśnie, a siłka naprawdę się przyda. Kupimy też może w sumie koksy, koksy w sumie też kupimy, nie wiem, no w sumie tylko koksy potrzebujemy, bo my mamy masę, bo właśnie dostałem od widza cały shulker dosłownie totemów, no i tych totemów mamy masę po prostu. Tutaj one są, a nie, nie tutaj, ale gdzieś tutaj właśnie mam shulkera z totemami, właśnie o gdzieś tutaj i tu jak widzicie jest masa totemów, więc no ja totemów nie muszę totalnie kupować, bo mam sporo ich właśnie, ale no co, no refów nie opłaca się kupować, nie wiem, no chyba wszystko mamy, wszystko mamy, czego nam w sumie potrzeba, by odłożyć właśnie tej temki, no i chyba wszystko mamy, więc możemy po prostu zacząć dominację właśnie serwerową, tutaj właśnie na serwerze, bo kurczę, czuję, że będzie naprawdę mocna klepa, czuję, że będzie mocna klepa. No jak wy to oglądacie, to wbijajcie dzisiaj na streama o dziewiętnastej, dzisiaj wbijajcie na streama o dziewiętnastej, bo naprawdę dzisiaj będzie mocny stream. Właśnie jak wy to oglądacie o szesnastej, no to jest po prostu dzisiaj stream o dziewiętnastej, będzie naprawdę dużo losowań, czy tutaj po prostu uda mi się z kimś bić, wydaje mi się, że trzeba pewno siłkę wypić i może, może te chłopaki dzisiaj nie będą uciekać, może w końcu zaczną się bić, bo kurde no chciałem się właśnie się z nim pobić, ale ziomeczek tutaj bierze po prostu fajerwerki i on ucieka, nie? Dobra, nie, na strefie B S L trzeba się bić, bo tutaj nic nie gramy, dosłownie trzeba iść na strefę B S L, bo tam to cokolwiek uda się może zrobić, a tak to kurczę, no, no nic się nie uda <laughs> zrobić tutaj po prostu, każdy ucieka. Ten gość nawet tutaj nie wejdzie, no widzicie, oni się właśnie boją, oni się boją się z nami bić, to jest to właśnie, tutaj widzę, że są jakieś osoby, ale no nie wiem, czy się z nimi szczerze chcę bić, bo mam bardzo dobre itemy. Ja mam banię teretową, no niby mam banię teretową, ale ta bania jest taka, że kurczę, ona jest na wyczerpaniu. Zmienimy H, bo tutaj nie ma osób właśnie do bitki, no osiem nie oddaje, H osiem ewidentnie nie oddaje. Czy może na H pięć, H pięć to będzie, wydaje mi się, dobre rozwiązanie tutaj właśnie tej całej sytuacji, tak no, to będzie dobre Wydaje mi się, tylko tutaj właśnie najlepiej patrzeć właśnie na tabie po nikach, czy nie ma jakiegoś tutaj gracza, który jest na przykład stop czy coś, który wiecie, nie jest jakiś zbyt dobry, żeby nas tutaj właśnie nie zabił. O, może w końcu pierwsza klepa to na serwerze, no pierwsza klepa, pierwsza klepa, dwa hity, ziomeczek ucieka. Jest grubo, jest ogólnie grubo. O, jeszcze postawił po prostu pańczynę, no nieźle, nieźle. Jak się udało postawić przed nim pańczynę, to byłoby naprawdę spoko. Dobra, idziemy na tą strefę B S L. Tam właśnie jest gościu z gildii po prostu kapuś, więc może mi się go uda właśnie zabić. Bo on tutaj wbił ten z gildii Dank, to było spoko, ale no to jest właśnie taka bitka. Tutaj właśnie się biją, biją się tutaj właśnie. Czy mi się uda go podjechać? Jak mi się go udało podjechać, byłoby naprawdę spoko, on sobie już ucieka. Weźmiemy go po prostu na wędkę. Typeczku, nie uciekniesz tutaj prosto od nas. On padnie. Totem upadł, totem upadł. Ej, on padnie. No typ nas po prostu knokuje, nie? No i typ nas knokuje, no o co tu chodzi? To jest żart, nie? Że on nas po prostu knokuje. Ziomek, ziomek bez klaty, ziomek bez ewidentnie klaty. Oni byli w ogóle z innej gildii, on nas knokuje. Nie rozumiem tego. Łatwy kill to był, no ale no oczywiście, no ja tutaj po prostu tego typa trzeba dojechać, on zaraz będzie sobie oczywiście uciekał. Jak nie bardziej, jak mi się wydaje, wydaje, że będzie sobie tutaj po prostu orał. Smoka właśnie nas bije. Kurde, no była taka sytuacja właśnie tutaj na killa. On nas prostuje, no. Lipa była. Totalnie, no nie wiem, nie wiem czemu, ale no mówi się trudno, mówi się trudno, ten typ zaraz też po prostu sobie tutaj padnie. Może mu totem walnie, jakby mu totem właśnie walnął, to było naprawdę spoko. Tu już w ogóle nas drugi dojeżdża. Właśnie jest setem Supermana, ale jest mocna klepa tutaj właśnie na serwerze, mocno, mocno jest totalnie. Ja, oni w ogóle chyba są razem w teamie, więc to trochę lipa, że tutaj właśnie grają ze sobą. On nas próbuje wknokać gdzieś dalej i on, właśnie oni są sami, więc to nie zabiją nas, ale on serio próbuje wknokać. On wyszedł do wyjścia, to by naprawdę udało mi się go zabić. Przepaliliśmy sobie po prostu pańczyny, no nieciekawie, nieciekawie właśnie na serwerze, bo nie mamy też totalnie usuwaczy, zapomniałem usuwaczy w ogóle kupić, nie? Wszystko kupiłem, tylko nie usuwacze, tylko nie usuwacze właśnie. Dobra, obieramy klatę, no i uciekamy, no była dobra sytuacja właśnie na killa, bardzo dobra była sytuacja właśnie na killa, a tego killa nie udało się zrobić, a naprawdę no kill byłby tutaj przydatny, przydatny byłby <laughs> właśnie kill. Powiem tak, no mam nadzieję, że ci uda się chociaż jednego killa zrobić, bo kurczę, powiem wam szczerze, że trochę lipa, tak wiecie, no niby zdominować serwer, a nawet się jednego killa nie uda zrobić, no trochę tak bym powiedział lipa. Ale w ogóle jak chcecie do gildii Harasz, jak chcecie do gildii Harasz, to napiszcie w komentarzu swój nick i, i was po prostu dodam tutaj do gildii, nie? Dodam was po prostu, bo robimy największą masówkę na serwerze, dwa tysiące w klanie, no coś takiego celuję właśnie tutaj dwa tysiące osób w klanie. Tak jest właśnie mój cel, więc no zobaczymy. Idziemy na spawn na pewno. Trzeba iść tutaj na spawn, bo jak nie pójdziemy na spawn, to po prostu się nie uda nic zrobić właśnie, a potrzebujemy tutaj, wiecie, żeby się pobić właśnie z innymi graczami, więc może, może teraz H sześć, mo, dobra, H siedem, H siedem może teraz, wydaje mi się, że H siedem będzie naprawdę sympatycznie tutaj po prostu H, żeby się pobić, tylko repniemy sobie oczywiście seta, repniemy sobie oczywiście seta, jak najbardziej, dajemy repair każdy po prostu część seta i tutaj jest właśnie ziomeczek i się w niego właśnie wklejamy, jak najbardziej trzeba po prostu, wydaje mi się, że go dojechać. I jakiego ma słabego seta, tutaj kolejny ziomeczek, ale mają słabego seta, no i uciekli sobie, Jezu, i sobie po prostu uciekli, była dobra sytuacja właśnie tutaj na killa. Tu w ogóle jest kolejny gość z litrą, ajaj, no było blisko właśnie też zabić, jakby mi się go udało też, kurczę, no było blisko, żeby go też zabić. Ej, dobra, bo bez kitu się nie uda żadnego chyba killa zrobić w dzisiejszym odcinku, no nie, no serio. Nie, bo ziomki uciekają, to jest właśnie taka bitka, bo ziomki uciekają, no oni nawet, oni się nawet z nami nie biją. Ej, ja chyba będę po prostu biegał w secie, w secie jedenastej, może wtedy się z nami będą bić. Nie no, wydaje mi się, że jakbyśmy się bili w secie jedenastej, to ka każdy by się po prostu z nami bił, każdy, i to dosłownie Serio, nie? Każdy by się po prostu z nami bił, więc chyba po prostu takich będę ten, chyba będę baitował i będę wtedy zakładał seta dwudziestkę. I kurde, jestem ciekaw, czy oni będą uciekać, czy właśnie z nami się bić, tak wiecie, będziemy tego seta zmieniać, zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No nie, raczej nie w tym odcinku, bo nawet seta jedenastki nie mam, bo właśnie wszystkie itemy takie słabe sprzedałem, totalnie za totalne grosze, no ale kurde, no nie wiem, ja bym się tutaj wkleił szczerze w tą strefę bez elytr, bo tam wydaje mi się, że będzie właśnie najlepiej, żeby się tam pobić właśnie w tej strefie bez elytr i tam, tam po prostu. Tutaj widzę, że jest kurde cała gildia, w sensie jest jakaś gildia, więc tutaj zobaczymy, jak to będzie. Wydaje mi się, że tutaj nie ma tu nikogo. Ich jest właśnie trzech, jest właśnie trzech z gildii, no trochę lipa właśnie. Dobra, wydaje mi się, że trzeba ewidentnie tutaj zmienić H, trzeba ewidentnie zmienić H, jak zmienimy H, to już po prostu będzie lepiej, bo tak to po prostu nic nie zrobimy. No, giga lipa, szczerze, że w tym odcinku nie udało się w ogóle żadnego killa zrobić, bo jest totalna, totalna, totalna lipa jest właśnie, ale jeżeli chcecie w ogóle pobrać tego teksturpaka, to wbijajcie na Discorda właśnie, wbijajcie na Discorda, żeby właśnie pobrać tego teksturpaka. Co to mogę jeszcze dużo powiedzieć? Wydaje mi się, że po prostu kończymy ten odcinek, bo już naprawdę sporo trwa właśnie, sporo trwa. Mam nadzieję, że taki odcinek ala dominacji wam się spodobał i że po prostu zostawicie łapkę w górę. Jak odcinek jest potężny, po prostu losowanie, mamy dziewięćset tysięcy, więc to losowanie będzie naprawdę potężne. No, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, bo wbijamy dwadzieścia tysięcy subskrypcji do końca wakacji, szczerze chciałbym to dobić do końca wakacji, właśnie do końca czerwca chciałbym wbić siedemnaście tysięcy subów, no może się uda dobić, zobaczymy. No i wbijajcie też na Discorda, bo wbijamy dziesięć tysięcy osób na Discordzie. Napiszcie jakiś fajny komentarz, jeżeli chcecie, mówię, do klanu Haracz, no to napiszcie swój nick w komentarzu. No a to by było na tyle dzisiejszego właśnie odcinka, do następnego odcinka, czyli w sumie do jutra do szesnastej. No i to by było na tyle i siema, yo!